Siemanko, z tej strony Dejv, a dzisiaj jestem z Boxedem, przywitaj się.
Siema.
No i dzisiaj nie będzie odcinku z Boxedem, znaczy będzie, tylko będzie z szafki, bo Boxed by chciał być na filmie też, więc zaprosi zaprosiłem go jakby. No i więc przechodźmy do odcinka. Z, y, a jeszcze nie, y, ten, jeszcze jedno dodam. Zostawcie suba z dzwonem i łapę w górę pod, y, pod odcinkiem, bo chciałbym dobić minimalnie tak z dziesięć łapek w górę. Wiem, nie było długo live'ów, za niedługo będą live'y. Zbytnio nie mam czasu teraz, bo jak wiecie, w ósmej klasie jestem, mam trzynaście lat, więc no. No i co, za niedługo live będzie, więc co? Przechodźmy do odcinka, no. To może pierw, yy, nie wiem, Boxed, od czego zacząć?
Mm, Jak możesz, to możesz od skinów.
Nie, od y, skiny na końcu, no to może od smugów, dobra. To tak.
No, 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 no.
To, to jest...
Dobra, ja na razie się wyciszam.
Dobra, to jest z rozdziału drugiego sezonu szóstego. To jest chyba z, z zestawu Tora, jak się nie mylę. Z sezonu trzeciego. Nie, czwartego, przepraszam. No to jest czwarty, to, to, to jest chyba te, te czerwone wszystkie są z sezonu czwartego bodajże. No i więc, a to jest z sezonu piątego, tego jest ten piasek, no wiecie o co chodzi. To jest sezon drugi, to jest za karnet. To jest na walentynki z sezonu drugiego, jak się nie mylę. Yy, o cholera. A, a, to jest od Lexy, sezon piąty. Yy, to jest sezon piąty, nie wiem od kogo to jest. Sezon, yy, chyba z karnetu, jak się nie mylę. Dobra. To jest sezon siódmy, to jest chyba z karnetu bodajże, nie wiem. Ym, przechodźmy do kolejnego. Yy, to jest chyba z karnetu. Nie wiem już, ale z sezonu drugiego. To było? Yy, teraz to. To jest z sezonu siódmego. To też nie wiem, czy z karnetu, czy nie. Ale sezon siódmy. To jest sezon siódmy, to jest chyba z karnetu. Z sezonu siódmego, więc no. To jest sezon drugi, to chyba były za wyzwania te smugi, jak się nie mylę, lub za karnet. Nie, karnet chyba nie. To było chyba za y, te wyzwania. Yy, porwanie. To było sezon siódmy, to chyba było z karnetu lub chyba za wyzwania, nie wiem już.
To sezon siódmy chyba za darmo, nie wiem. Z karnetu chyba za darmo. Dokładnie to nie wiem. To sezon piąty. Nie wiem, czy to było z karnetu, ale sezon piąty. To dostałem w tym sezonie, nie wiem, chyba trzy dni temu. Coś takiego. To chyba to, to nie z karnetu, to, to za jakieś wyzwania chyba dostałem. To na walentynki chyba te... Nie! To to jest od tej, tej T N T chyba. Więc sezon drugi. To jest y, z, od y, sezonu piątego od tego y, pana naleśnika, czy coś w tym stylu. Takie. Y, to. To jest sezon szósty. To chyba było, był karnet, jak się nie mylę. Nie wiem dokładnie, możecie napisać w komentarzu, co, y, czy się pomyliłem, czy nie. Sezon szósty to był chyba karnet. I możecie też pisać, jeżeli się pomylę, no to możecie mnie poprawiać w każdym bądź razie, nie? To jest sezon chyba szósty, nie wiem, już nie zapomniałem. Takie coś. To sezon szósty, to chyba było z karnetu. To sezon trzeci z karnetu bodajże. To sezon trzeci chyba też z karnetu. To sezon szósty chyba też z karnetu. No i trzeci sezon chyba z, z karnetu, więc no. Dobra, przejdźmy może do lotni. Lot, to jest od Batmana. To jest z sezonu szóstego z karnetu chyba. To jest od Mandaloriana. Brzeszczot. Takie coś. To jest, dostałem chyba z sezonu drugiego ten tablet. To nie było chyba z karnetu, to, to jakieś za wyzwania. To jest lotnia Neymara. Y, sezon chyba szósty, tak? No widzicie, sezon szósty. To dostałem za tą, e, jak się, e, ta... No te, ta, to wydarzenie sezonu chyba tam siódmego, nie wiem już który to sezon. Od Ariany Grande to chyba było. Więc fa fajna nawet lotnia. Dobra. Sezon szósty, to chyba było z karnetu bodajże. Takie coś. Nawet, nawet fajne, grałem nim dużo. Tą lotnią oczywiście tą. To jest od yy, Groota. Sezon chyba czwarty? Tak, sezon czwarty. To jest od Ironmana. To jest y, od y, Thora. To jest od Dooma. Te czerwone to są y, od y, z tego, nie? Z ten.
Z, no wiecie, od, y, z sezonu czwartego. Sorry, że się tak zamyśliłem, ale no dawno nie nagrywałem nic, więc przepraszam za to. To jest sezon y, szósty od tej pani z Iglicy. Chyba wiecie, o kogo mi chodzi. To jest sezon y, poprzedni, sezon siódmy. Nawet fajna lotnia, grałem, y, grałem nią dużo. To jest ta, y, ta Maeve. Od, od Maeve to jest. Nawet ładne. Y, to jest sezon drugi. To jest ten, y, jak to Kubik zgada jajomo. Y, nie, to nie jest jajomot. Y, to jest od Jajomota. Ten, ta lotnia. Sezon chyba... Czekajcie, który? Szósty. To jest od szóstego sezonu. To jest od tej, tej babki takiej. Nie, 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 nie kojarzę już. To sezon drugi, to jest... To też grałem często. Fajne nawet. To dostałem z sezonu drugiego za jakieś wyzwanie chyba. Lub po prostu z karnetu. Nie, chyba z karnetu nie, nie, nie wiem już. To z, od Żyga. Tamtego sezonu chyba, jak się nie mylę. To jest od tej, podnie, yy, sezon piąty, ta Lis, o Lis. To jest od tego kotka, te, tego poprzedniego sezonu, wiecie o kogo mi chyba chodzi. To jest chyba od tego kotka, chyba. To jest z sezonu trzeciego, ta hiperlotka, czy jakoś tak się to nazywa. No, nawet ładne. To jest od Rita, sezon siódmy, nawet też ładny. Sezon, yy, przepraszam, trzeci. Nawet ładna ta lotnia. Podoba mi się. To jest od sezonu piątego od Lexy, też grałem często. Nawet na live'ach grałem y, tą lotnią. To jest chyba od... Czekajcie, Kondora chyba lotnia. Sezon chyba piąty, jak się nie mylę. Możecie zobaczyć, y, możecie zobaczyć sobie. Nawet ładna. Lamorożec pospieszny. No nawet ładna. Mm, może ja wam przyspieszę, bo ten odcinek będzie trwał y, dwa lata. Ta... Aha, co zrobiłem? Możecie sobie po kolei oglądać. Odtąd dotąd. To jest za wina z tego chyba sezonu. To jest sezon Parasol Zwycięzcy. To jest chyba sezon drugi. To, je, to jest sezon drugi za tego wina chyba, jak się nie mylę. No i widzicie. Dobra. Tam sobie możecie zobaczyć, nie? Dobra, teraz przechodźmy do może malowania. Ja te czerwone wiecie z czego, z sezonu czwartego. Więc ja wam szy szybko tak yy, przewinę.
Przechodźmy do kilofów może teraz. Czerwone, no to wiecie, to, to, to jest ekipaki kilof. To jest tego Batmana, to jest Neymara, to... To i, no wiecie, o co chodzi. Rick, ten, kilof od Ricka. Ja wam szybko przewinę od dołu do d- góry. Dobra. Teraz do plecaków przechodźmy. Ja wam szyb-, wszystko, e, szybko przewinę, e, do skinów przejdziemy powoli, tak jakby. Dobra. To teraz może emotki. Ja mam bardzo dużo emotek. To, to ja wam po prostu szybko przewinę. Bardzo dużo nad. Y, I no tych graffiti, i tych, tych wrzucanych emotek bardzo dużo jest. To, no to chyba malowanie. Malowanie wam, malowanie wam pokazałem, sorry. Ekrany wczytywania wam też przewinąłem od y, góry do dołu, macie. Y, to teraz muzyka od góry do dołu. Wszystko wam tak będę szybko już te, tego nie. No i teraz emotki wam pokazywałem? Tak, dobra. No i teraz najważniejsza jakby w sumie część szafki. Ja wam yy, może tak, prze-, nie no, przewinąć to nie, muszę wam powiedzieć. Batman, sezon siódmy. Z ekipaki chyba z, no, z piątego sezonu to jest yy, ten y, Rebi... Raven po prostu przeczytam. Sezon chyba szósty? Mando. <sighs> Neymar. I, i, i to powiem, y, to dodam, że grałem bardzo długo bohaterką, to się przyznam. Wam przewinę szybko po prostu. Y, to kupiłem. To kupiłem, to kupiłem. To też. To. Y, kupi-, to jest pakiet. To chyba też jest pakiet. Ja wam po-, y, powiem, jakie pakiety są u mnie. Po prostu pakiet. Jaki to jest jeszcze pakiet? Sorry, że tak zamulam, ale no dawno nie, nie nagrałem nic. Dobra, pakietów mam mało. Yy, kupiłem to, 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 to.
Co jeszcze kupiłem? I chyba już nic. Y, I bohaterkę. I chyba to tyle? Tak, to tyle. No. Jak wam się podoba szafka? Możecie znać, yy, dać znać w komentarzach. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. I napiszcie, czy wyczekujecie na live'a, bo też za wami już tęsknię. Za niedługo będzie live'ik, postaram się go bynajmniej zrobić. Więc co? Sub z dzwonem, łapa w górę pod live, y, pod odcinkiem. No i co? Do zobaczenia. Nara!